Dobry wieczór. Mam świadomość, że ten film zapewne będzie miał dużo mniejszą oglądalność niż reszta materiałów na moim kanale, ale wasze prośby są dla mnie ważniejsze niż wyświetlenia. Gdy zrobiłem dla was iceberg mrocznej Japonii, to wielu z was prosiło o omówienie przypadku Junko Furuty. Postanowiłem, że przygotuję nieco bardziej obszerny materiał na temat tej sprawy do tej właśnie serii. Ta opowieść jest niezwykle wstrząsająca i nie bez powodu określa się ją jako najbardziej przerażającą w historii Japonii. Dziś zanurzymy się w mroczne zakątki ludzkiej natury, w historię o zwykłej dziewczynie, której życie zostało brutalnie przerwane w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Niemal całość przygotowałem w oparciu o japońskie źródła oraz fragmenty z akt sądowych, co było niezwykle czasochłonne, ale zrobiłem to po to, by nie powtarzać plotek, które krążą na temat tej sprawy. Zaczynajmy. Ofiara. Junko Furuta urodziła się osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku w Misato w prefekturze Saitama, niedaleko Tokio. Była drugim z trojga dzieci w skromnej, pracującej rodzinie. Miała dwóch braci, starszego i młodszego. Ojciec pracował w firmie transportowej, a matka zajmowała się domem i opieką nad dziećmi. Junko dorastała na typowym japońskim przedmieściu. Ludzie z jej otoczenia opisywali ją jako spokojną i bezkonfliktową. Junko nigdy nie sprawiała problemów wychowawczych. Dużą wagę przywiązywała do ocen i była pilną uczennicą. Marzyła także o zostaniu fryzjerką. Mniej więcej od października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku nastolatka podjęła pracę w fabryce tworzyw sztucznych. Zarobione tam pieniądze odkładała na wycieczkę z okazji ukończenia szkoły. Gdy podjęła pracę, miała siedemnaście lat i kończyła szkołę średnią, jednak jak pokazały późniejsze wydarzenia, nie było jej dane doczekać ani szczęśliwej wycieczki, ani ukończenia szkoły. Jej koszmar miał początek, gdy wracała wieczorem z pracy. Był dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. To właśnie wtedy Junko spotkała swoich oprawców. Porwanie. Tamtego wieczora w okolicy kręciło się dwóch młodych mężczyzn. Był to osiemnastoletni Hiroshi Miyano oraz jego szesnastoletni kompan Shinji Minato. Zauważyli oni jadącą na rowerze Junko. Wtedy Miyano polecił młodszemu koledze, by ten ją zepchnął. Minato wykonał polecenie, po czym się oddalił, a zrzucona z roweru Junko leżała na drodze.
Po chwili zjawił się Miyano, który udawał, że nie ma nic wspólnego z chłopakiem, który przed momentem ją napadł, po czym zaoferował pomoc. To oczywiście było ukartowane i niestety wszystko przebiegało zgodnie z ich demonicznym planem. Junko zaufała nieznajomemu i pozwoliła odprowadzić się do domu. Miyano jednak nie poprowadził dziewczyny w stronę jej miejsca zamieszkania. Po drodze zaciągnął ją do opuszczonego magazynu. Tam rozpoczął się terror. Osiemnastolatek zagroził dziewczynie, że ma bezwzględnie wykonywać jego rozkazy, ponieważ jest członkiem Jakuzy. Przerażona Junko uwierzyła w to, po czym Miyano wziął taksówkę i zabrał ją do hotelu, gdzie następnie wykorzystał ją w brutalny sposób. Tutaj wypada naprostować pewną plotkę, która mówi o tym, że chłopak znał Junko i się w niej podkochiwał, a to, czego się dopuścił, miało być umotywowane tym, że Junko miała go odrzucić. Taką informację podaje wiele zagranicznych kanałów, ale jest to nieprawdą. Dziewczyna nie znała napastników, a porwanie jej było przypadkowe. Mit wynika z błędnego tłumaczenia zeznań sądowych. W oryginalnych japońskich aktach wspomina się, że Minato zauważył Junko podczas ataku i pomyślał, że jest ładna, co w luźnych tłumaczeniach na angielski zmieniło kontekst jego wypowiedzi. Żadne japońskie źródło nie mówi o wcześniejszym poznaniu, odrzuceniu czy motywacji romantycznej. Niestety ta plotka potem zaczęła być powielana bez weryfikacji pierwotnych źródeł do tego stopnia, że do teraz pojawia się w materiałach odnośnie tej sprawy. Jeśli ktoś nadal ma wątpliwości, to odsyłam do dostępnych dokumentów Tokyo District Court, gdzie w sekcji dotyczącej okoliczności porwania widnieje wyraźny zapis o tym, że sprawcy zaatakowali przypadkową ofiarę. Reasumując, żaden ze sprawców nie znał Junko wcześniej i nie miał z nią jakichkolwiek relacji osobistych. Mówi się także często o tym, że porywacze chodzili z Junko do jednej szkoły, a Miyano miał nawet być z nią w jednej klasie, co jest totalną bzdurą, ponieważ wszyscy porywacze, do których za moment przejdziemy, mieszkali w innym mieście i porzucili szkołę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Ale teraz wróćmy do dalszego przebiegu zdarzeń. Niestety to, co wydarzyło się w hotelu, było zaledwie początkiem gehenny. Po dramacie, który się tam rozegrał, dumny z siebie Miyano zadzwonił do Minato, by pochwalić się, czego dokonał zeszłej nocy. Wczesnym rankiem Miyano zabrał dziewczynę do parku w pobliżu hotelu, gdzie czekali Minato oraz dwóch nowych przyszłych oprawców, Yasushi Watanabe oraz Yo Ogura. Obaj mieli po siedemnaście lat. Uzgodnili wtedy wspólnie, że nie mogą wypuścić dziewczyny. Zaczęli ją terroryzować i grozić, że jeśli spróbuje uciec, to zabiją jej rodzinę, ponieważ Yakuza wie, gdzie mieszkają. Oczywiście bajki o Yakuzie były jedynie środkiem manipulacji i psychologicznej presji. Mówię o tym, ponieważ to kolejny mit, który jest bardzo często spotykany w materiałach na temat tej sprawy.
Żadne orzeczenie sądowe nie wspomina o koneksjach któregokolwiek ze sprawców z japońską mafią. Faktem jest natomiast, że porywacze wykorzystywali to kłamstwo, by wywierać wpływ na swojej ofierze. Oprawcy wpadli na pomysł, że zamkną dziewczynę w domu jednego z nich. Postanowili, że więzieniem będzie pokój na drugim piętrze w domu Minato, znajdujący się w dzielnicy Adachi w Tokio. To właśnie tam wydarzyły się rzeczy, które jeżą włos na głowie, co opiszę w następnym rozdziale. Następnego dnia rodzice porwanej zgłaszają zaginięcie. Jednak młodociani porywacze przygotowali się także na tę ewentualność. Zmusili Junko do wykonania telefonu do matki, aby przekonać ją, że uciekła, ale jest bezpieczna i przebywa u przyjaciół. To niestety skutecznie zahamowało śledztwo. Co ciekawsze, gdy to wszystko się działo, rodzice oraz starszy brat Minato byli obecni w domu, a Junko była zmuszona wtedy udawać jego dziewczynę. Jednak niedługo potem oprawcy przestali udawać, gdy stało się jasne, że rodzice Minato nie zgłoszą ich na policję. Według oficjalnej wersji rodzice później twierdzili, że nie interweniowali, ponieważ bali się syna, który stawał się wobec nich coraz bardziej agresywny. Minato miał zastraszać rodziców i swojego starszego brata. Cała trójka miała słyszeć krzyki dochodzące z pokoju Minato na drugim piętrze, ale nie podejmowali interwencji. Osobiście uważam, że nie chodziło tutaj o strach przed Minato, a o kwestie związane z kulturą i obyczajami w Japonii. Rodzina chciała uniknąć skandalu i wstydu, który zostałby niewątpliwie wywołany, gdyby wszystko wyszło na jaw. Jednak co spowodowało, że ta sprawa stała się jedną z najbardziej przerażających zbrodni w historii Japonii? Co działo się za zamkniętymi drzwiami na drugim piętrze? czterdzieści dni piekła. Trzy dni po porwaniu dziewczyny jej koszmar dopiero się zaczynał. Porywacze ogolili miejsca intymne swojej ofiary, po czym grupowo zaczęli ją wykorzystywać, jeden po drugim. Przy tym bili ją pięściami po twarzy. Jednak to był początek ich bestialstwa. Torturowali ją na wymyślne sposoby. Jednym z nich było notoryczne przypalanie zapalniczką i papierosami oraz wyrywanie paznokci. Ich wypaczone umysły prześcigały się w coraz to bardziej zdeprawowanych pomysłach. Na pewnym etapie bicie dziewczyny było już stałym elementem, co najprawdopodobniej znudziło się oprawcom. Wtedy zaczęli kaleczyć jej miejsca intymne, wkładając do nich butelki, metalowe pręty i inne przedmioty, co prowadziło do szeregu urazów wewnętrznych, które na późniejszym etapie uniemożliwiło ofierze normalnego załatwiania potrzeb fizjologicznych. Do tego zmuszali Junko do poniżających rzeczy. Musiała tańczyć przed nimi nago, pić alkohol i wdychać opary z rozpuszczalnika. Co więcej, przychodziło tam wielu innych nastolatków, którzy również się nad nią znęcali. Śledztwo wykazało kilkanaście osób, Ale nieoficjalnie mówi się, że przez pokój Minato mogło się ich przewinąć nawet sto. I nie byli to tylko chłopcy, ale także dziewczęta. Myślę, że warto będzie tu naprostować nieco ten sensacyjny detal, który jest często podawany, ponieważ będąc z wami szczerym, tak wysoka liczba jest raczej mało prawdopodobna. Udało mi się ustalić, że wzięła się ona z jednego z wywiadów, którego udzieliła osoba związana ze sprawą, ale nie było dowodów, które wskazywałyby na tak duży udział osób trzecich. Niemniej jednak śledztwo wykazało siedemnastu mężczyzn i jedną kobietę, którzy brali w tym udział, co pomimo niższej liczby jest nadal zatrważające, zwłaszcza że żadna z nich nie przerwała tego horroru. Mam nadzieję, że nie macie mi za złe, że wybieram fakty zamiast sensacji. Co do tej grupy osób skazano potem tylko dwie z nich, które bezpośrednio brały udział w grupowym wykorzystywaniu porwanej. Przemoc wobec Junko narastała bez końca. Dziewczyna była wygłodzona i zmaltretowana psychicznie do tego stopnia, że w pewnym momencie prosiła swoich oprawców, by po prostu ją zabili. Po dwudziestu dniach tortur Junko nie przypominała już dawnej siebie. Nie była w stanie się poruszać, a jej twarz była potwornie opuchnięta. Z jej ran po oparzeniach sączyła się ropa, leżała w kałuży własnego moczu, a jej porywacze niekiedy zmuszali ją do wypijania go. Wtedy była w takim stanie, że nie pociągała już swoich oprawców, przestali ją wykorzystywać. Od tamtego momentu wyłącznie ją torturowali dla zabawy. Koniec jej męki nastąpił czwartego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Tamtego dnia Miyano po przegranej w madżonga postanowił wyładować swój gniew na dziewczynie. Oblał jej twarz gorącym woskiem, a następnie wraz ze swoimi kompanami podnieśli dziewczynę, po czym została kopnięta w twarz, a upadając uderzyła się w głowę, dostając drgawek. Grupa założyła na dłonie plastikowe torby, by nie poplamić się krwią, po czym wszyscy zaczęli bić ją pięściami. Do tego uderzali ją za pomocą żelaznej kuli. Ostatnie tortury trwały około dwóch godzin od ósmej do dziesiątej rano. Miyano na sam koniec polał ją benzyną do zapalniczek i podpalił. Junko ostatni raz próbowała walczyć o życie, chcąc się ugasić, ale po chwili przestała się ruszać. Potem się jeszcze ocknęła i leżąc wyczerpana, zanim oprawcy opuścili pokój, Miyano zapytał jej, czy żyje, na co ona odpowiedziała cichym głosem: cierpię. To były jej ostatnie słowa. Junko zmarła około dwudziestej drugiej tego samego dnia. Następnego ranka grupa zwyrodnialców zdała sobie sprawę, że dziewczyna nie żyje. Około osiemnastej podjęli pierwsze kroki w celu pozbycia się ciała. Włożyli je do dużej torby podróżnej i owinęli taśmą klejącą, po czym umieścili je w metalowej beczce i zalali betonem. Około dwudziestej beczkę podrzucili na opuszczony plac budowy, który był dzikim wysypiskiem śmieci.
Tutaj pozostaje do odkłamania jeszcze jeden mit odnośnie gry w Mahjonga. Wiele źródeł podaje, że Junko grała razem ze swoimi oprawcami, jednak jest to nieprawdą. Dziewczyna w tamtym momencie była w tragicznym stanie i większość czasu leżała na podłodze, mając problem z poruszaniem się po tygodniach tortur. Proces i kara. Zanim omówię, jak zbrodnia wyszła na jaw, to warto będzie jeszcze podkreślić, że Junko nie była jedyną ofiarą zwyrodnialców. Mieli oni na koncie podobne czyny, jednak w przypadku Junko było o tyle pechowo, że z niej postanowili zrobić swoją niewolnicę. W przypadku innych dziewcząt po napaści po prostu je wypuszczali, a te będąc skutecznie zastraszone nigdy nie wyjawiły prawdy o tym, że padły ofiarą ich ataku. To, że grupa dopuszczała się takich czynów regularnie, niech podkreśli fakt, że w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku dopuścili się kolejnej napaści na młodą kobietę o podłożu seksualnym. Było to w tym samym czasie, gdy Junko była więziona. Na początku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Miyano i Ogura zostali aresztowani właśnie w związku z tą sprawą. Podczas przesłuchania Miyano zaskoczył policję, ponieważ niechcący przyznał się do tego, co zrobili miesiąc wcześniej Junko Furucie, błędnie zakładając, że zostali zatrzymani w jej sprawie, gdy w rzeczywistości chodziło o inny czyn. Potem śledczy wyciągnęli od niego, gdzie jest ciało nastolatki. Ciało Junko zostało znalezione i zidentyfikowane dwudziestego dziewiątego marca. Było w tak tragicznym stanie, że identyfikacja przebiegła wyłącznie na podstawie odcisków palców. Zwyrodnialcy stanęli przed sądem w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, a wyroki zapadły trzy miesiące później. Ze względu na wiek sprawców sąd utajnił ich personalia, odnosząc się do nich w dokumentach i podczas procesu pseudonimami A, B, C i D. Co ciekawe, tożsamość ofiary nie była chroniona w taki sposób. Powszechnie podawano jej imię i nazwisko oraz publikowano zdjęcia w mediach, co wywołało liczne kontrowersje. Utajnienie miało chronić tożsamość nieletnich sprawców, ale prasa złamała te zasady. Magazyn Shukan Bunshun opublikował ich prawdziwe imiona w jednym z numerów, argumentując, że ciężar zbrodni przewyższa prawo do anonimowości. Redaktor naczelny stwierdził, że, tutaj cytat, zwierzęta nie mają praw człowieka. To wówczas wywołało publiczną debatę o dysproporcji i trudno się temu dziwić, ponieważ dlaczego chroniono oprawców, a nie ofiarę? Teraz omówmy to, jakie wyroki zapadły, ponieważ werdykt sądu również poruszył opinię publiczną. Kary były wyjątkowo niskie.
Główny sprawca, osiemnastoletni Miyano, dostał siedemnaście lat więzienia, siedemnastoletni Ogura dziesięć lat, szesnastoletni Minato pięć lat i siedemnastoletni Watanabe dostał zaledwie cztery lata. Wszyscy sprawcy złożyli apelację, jednak jej wynik z pewnością nie był dla nich satysfakcjonujący. Otóż żaden z nich nie otrzymał po apelacji niższej kary, wręcz przeciwnie, wszystkim z wyjątkiem Ogury kara została zaostrzona. Miyano zamiast siedemnastu lat dostał dwadzieścia. Był to wówczas najwyższy wyrok, jaki można było dostać w Japonii poza dożywociem. Minato zamiast początkowych pięciu lat dostał dziewięć lat, a Watanabe zamiast czterech lat dostał siedem lat więzienia. Te wyroki i tak nie satysfakcjonowały opinii publicznej ani prokuratury, która domagała się bezwzględnego dożywocia dla Miyano, ale niestety sąd pozostał niewzruszony, twierdząc, że sprawcy nie działali z jasnym zamiarem pozbawienia życia, co w kontekście tego, co zrobili swojej ofierze, jest po prostu kuriozalne. Gdy procesy się zakończyły, sąd okręgowy w Tokio był pod gradem krytyki za tak łagodne wyroki. Mówiąc prościej, społeczeństwo domagało się sprawiedliwości, a sprawiedliwość w tym przypadku mogła oznaczać tylko jedno rozwiązanie, a było nim zastosowanie kary najwyższej. Jednak pomimo nacisków z różnych stron, wyroki nie uległy zmianie. Podczas pierwszego procesu wszyscy sprawcy wyrazili skruchę, ale najpewniej był to tylko ruch podyktowany przez ich obrońców w celu złagodzenia wyroku. Niech podkreśli to fakt, że Ogura śmiał się na procesie z rodziny ofiary. Tutaj nasza opowieść jednak wcale jeszcze się nie kończy. Następstwa tej tragedii pociągnęły za sobą dość ciekawy zwrot akcji. Sąd w odpowiedzi na oburzenie społeczne niskimi wyrokami zasądził dodatkowo zapłatę odszkodowania rodzinie ofiary. Okryci hańbą rodzice głównego sprawcy Miyano musieli sprzedać wtedy własny dom, przekazując rodzicom Junko kwotę w wysokości pięćdziesięciu milionów jenów, co wówczas było równowartością trzystu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Mało znanym faktem tej sprawy jest także to, że Junko miała chłopaka. Ta wieść wyszła na światło dzienne już po całej tragedii. Był nim dwudziestokilkuletni mężczyzna, do którego dotarła jedna z gazet. W momencie, gdy Junko zaginęła, rozpaczliwie jej poszukiwał, a po tym, gdy prawda wyszła na jaw, udzielił wywiadu do jednej z gazet, w której powiedział, że zapamiętał twarze sprawców i gdy wyjdą na wolność, to zabije ich jeden po drugim. Jednak te groźby nie doszły do skutku, o czym dowiecie się w następnym rozdziale. Epilog.
Gdy dotykam spraw młodocianych morderców, często wywołuje to kontrowersje i wcale nie chodzi tutaj o charakter czynu czy wiek sprawców, a o to, że bez kozery i z pogardą nazywam ich zwyrodnialcami. Wtedy niektórzy czują się urażeni i zarzucają mi, że nie mam prawa mówić tak o dzieciach, które rzekomo nie są świadome popełnianych zbrodni i że w gruncie rzeczy są niewinne i zasługują na kolejną szansę. Ta sprawa jest wręcz idealnym przykładem potwierdzenia tezy, którą najpierw postawię, a potem potwierdzę przykładami z naszej opowieści. Otóż obcując z dziesiątkami przeróżnych spraw, wertując akta sądowe i śledząc późniejszy rozwój oraz losy młodocianych morderców, z pełną świadomością twierdzę, że powinno się ich karać z najwyższą surowością, ponieważ w tym obszarze przypadki, w których dochodzi do resocjalizacji, praktycznie nie mają miejsca. To nie jest przypadkowe. Większe prawdopodobieństwo zresocjalizowania wykazują sprawcy, którzy dopuścili się czynów zakazanych na późniejszym etapie życia, ale byli wychowani w stabilnym środowisku, niżeli młodociani, którzy od dziecka przyswajali zasady patologiczne. To odbywa się na zasadzie wdrukowania pewnych wzorców na etapie dojrzewania, które są potem niezwykle trudne do zmiany, zwłaszcza jeśli mówimy o dużym stopniu zdeprawowania. Reasumując, jeśli jednostka na tak wczesnym etapie życia jest skłonna kogoś zabić, to istnieje niewielkie prawdopodobieństwo, że nie będzie stanowiła zagrożenia w dorosłości. Jednak żeby nie być gołosłownym, swoją tezę potwierdzę również tym, jak skończyli młodociani zwyrodnialcy z naszej historii. Tak, młodociani zwyrodnialcy. Zacznijmy od głównego sprawcy. Miyano po odbyciu kary wyszedł na wolność w dwa tysiące dziewiątym roku. Zmienił nazwisko, by uniknąć rozpoznawalności i, co dla mnie totalnie niezrozumiałe, pozwolono mu adoptować dziecko. Został aresztowany niedługo potem za liczne oszustwa finansowe na starszych osobach, ale ze względu na niską ilość dowodów nie skazano go. Według nieoficjalnych źródeł żyje do dziś, ukrywając się w Tokio. Ma pięćdziesiąt cztery lata. Kolejny ze sprawców, Minato, opuścił więzienie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, po czym zamieszkał z matką. W roku dwa tysiące osiemnastym został aresztowany za próbę zabójstwa. Zaatakował on mężczyznę, pobił go, a następnie próbował podciąć gardło. Wrócił na pewien czas do zakładu karnego i żyje do dziś, ma pięćdziesiąt dwa lata. Jego dalsze losy nie są znane, choć do niedawna był aktywny na Twitterze, o czym jeszcze wspomnę.
Trzeci oprawca, czyli Ogura, wyszedł na wolność w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Już kilka lat po tym dostał kolejny wyrok za znęcanie się nad mężczyzną, którego porwał i wywiózł w bagażniku. Wrócił do więzienia na cztery lata. W roku dwa tysiące dziewiątym dokonał kolejnej napaści, tym razem na nieletniego, za co otrzymał kolejny wyrok. Po wyjściu mieszkał samotnie i wymagał leczenia psychiatrycznego. Zmarł w swoim mieszkaniu w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Jego głowa utknęła obok muszli klozetowej. Udusił się własnymi wymiocinami. Miał pięćdziesiąt jeden lat. Jedynym ze sprawców, który nie wykazał aktywności kryminogennej, był ostatni z nich, czyli Watanabe. Żył na marginesie społeczeństwa i zmarł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w wieku czterdziestu dziewięciu lat. Jak widać, trzech z czterech oprawców Junko miało dalsze kolizje z prawem. Myślę, że nie muszę tutaj niczego dodawać. Żeby było ciekawiej, zaczerpnąłem do źródeł tak głęboko, że udało mi się znaleźć na Twitterze profil jednego ze sprawców. Chodzi o Minato. Każdy z jego wpisów jest zasypany setkami komentarzy od użytkowników z całego świata z życzeniami wszystkiego co najgorsze, które mają tysiące polubień. Muszę przyznać, że nigdy w życiu nie widziałem czegoś takiego. Jeśli ktoś jest ciekaw, chętnie podlinkuję ten profil w wiadomości prywatnej na Instagramie. Na sam koniec chcę jeszcze wspomnieć o tym, co było dla mnie dodatkowo szokujące, gdy szukałem informacji do dzisiejszego odcinka. Natknąłem się na książeczki mangi, które były adaptacją tragedii, która spotkała Junko. Byłem zszokowany tym, że można tak potraktować czyjeś cierpienie. Wiem, że Japonia jest bardzo specyficznym krajem, ale to, co widziałem, było tak obrzydliwe, że poczułem realny gniew wobec tych, którzy mogą tworzyć tak chore treści, nie mając grama szacunku do ofiary i jej bliskich. A co do ludzi kupujących i konsumujących coś takiego, po prostu oszczędzę komentarza. W tych chorych tworach tragedia tej biednej dziewczyny była przedstawiona jako wyuzdany, wulgarny i nacechowany obleśnym erotyzmem komiks. Nikt nie powie mi tutaj o odmienności kulturowej albo o tym, że mam za wąski horyzont, by to rozumieć. To po prostu chore i wykraczające poza jakiekolwiek granice. Jeżeli ktoś mówi, że w Japonii to normalne i nazywa to sztuką, to z kolei ja mam prawo stwierdzić, że taka kultura to cuchnąca zgnilizna, ponieważ nigdy za normę nie powinno uchodzić coś, co jest nieludzkie, a nieludzkim jest zbrukanie pamięci niczemu niewinnej Junko, która została zamęczona i w odróżnieniu od swoich oprawców nie mogła dożyć starości. Jeżeli nie mamy szacunku do takich rzeczy, to nie będziemy mieli go do czegokolwiek. W tym przypadku moralność nie podlega relatywizmowi. I tak oto docieramy do końca drugiej części tej true crime'owej serii. Jeżeli macie pomysły na kolejne sprawy, które powinienem opracować, podzielcie się nimi w komentarzach. Będę wdzięczny za wsparcie w postaci łapek. Dziękuję za waszą uwagę. Trzymajcie się.